And we continue now with a series of lessons, Repentance.
Kontynuujemy serię Upamiętanie.
We come to lesson number 2 we've called the Naked Cross.
Przechodzimy do lekcji drugiej, Nagi krzyż.
In this series of repentance, we have dealt with what true repentance is.
Do tej pory w tej serii rozważaliśmy, czym jest prawdziwe upamiętanie. W upamiętaniu następuje zmiana opinii i uczucia na temat grzechu.
There's both a change of opinion and feeling in regard to sin.
Teraz przechodzimy do myśli Nagi krzyż.
We come now to this thought, the naked cross. I'm going to read in Deuteronomy chapter 16, verses 21 and verse 22, about why repentance plays such a part in bringing a person to Christ.
Przeczytamy z 5 Mojżeszowej 16, wiersze 21 i 22. O tym, dlaczego upamiętanie odgrywa tak ważną rolę w przyprowadzeniu kogoś do Chrystusa. Nie będziesz sobie sadził świętego drzewa jakiegokolwiek rodzaju przy ołtarzu Pana, Boga Twego, który sobie zbudujesz. Nie postawisz też sobie pomnika, którego Pan, Bóg Twój, nienawidzi.
The cross is represented by the ancient altars of Israel.
Krzyż jest reprezentowany przez dawne ołtarze Izraela.
There were to be no groves, no decorations around the altar.
Wokół ołtarza nie mogło być żadnych gajów ani dekoracji.
The heathens have their altar corrupted from the true altar.
Poganie mieli swoje ołtarze, podróbki prawdziwego ołtarza.
The modernists say of our gospel of the blood of the cross that it is inspired by pagan blood, sacrifices, and altar.
Moderniści mówią, że Ewangelia o krwi z krzyża jest inspirowana przez pogańskie krwawe ofiary i ołtarze.
It is the other way around.
Jest dokładnie odwrotnie. Pogańskie ofiary to naśladowanie,
Pagan sacrifices are corruptions, either conscious or unconscious, of the authentic sacrifice of Scripture.
świadome lub nieświadome, autentycznych ofiar z Pisma.
Because they did not like to look at the ugly spectacle of blood-soaked altars, they planted trees around them to lessen the severity.
Ponieważ oni nie chcieli patrzeć na ponury widok ich ołtarzy zalanych krwią, sadzili wokół nich drzewa, by zmniejszyć to poczucie szorstkości.
The church must ever remember that the cross is an awful thing.
Kościół musi zawsze pamiętać, że krzyż jest czymś strasznym i przerażającym.
It is not an entertaining spectacle.
Nie jest to widok przyjemny, jest to raczej krwawy horror.
It's a bloody horror. G. Campbell Morgan,
Wielki kaznodzieja G. Campbell Morgan powiedział:
rather, the great preacher of yesterday said, there are people who look upon the cross of Christ as vulgar.
są tacy, którzy patrzą na krzyż Chrystusa jako na coś ordynarnego.
We agree, said Mr.
Zgadzamy się, że jest to najbardziej ordynarny przedmiot w historii świata.
Morgan, that it is the most vulgar object in the history of the world, but whose is the vulgarity?
Ale czyja jest ta ordynarność? Nie Syna Bożego, który oddał swoją krew, by zmyła nasze grzechy.
Not that of God's Son, who gave his blood to wash away our sin.
Jest to ordynarność tych, którzy go tam przybili, którzy bluźnierczo odrzucają Jego osobę.
It is the vulgarity of those who blasphemously deny its necessity. It is the vulgarity of those who by Bible criticism make light of sin.
Jest to ordynarność tych, którzy krytykują Biblię, czynią grzech lekkim, ponieważ Boży ołtarz w dawnych czasach był straszny i odrażający.
Because God's altar in ancient days was awful and repulsive. Men planted groves of trees around it.
Ludzie sadzili gaje z drzew wokoło,
But God commanded no groves, sacrifices awful.
ale Bóg tego zabronił. Ofiara jest straszna.
We are to present to the world and to ourselves the naked splendor and bloody glory of that cross.
Musimy przedstawiać światu i sobie obnażoną wspaniałość, krwawą chwałę krzyża.
The cross must be our only appeal.
Krzyż musi być naszą jedyną ucieczką.
The cross itself must be the only attraction.
Sam krzyż musi być jedyną atrakcją.
It's wrong to arrange any kind of a bait to entice people into our services.
Strasznie złe jest to, kiedy organizuje się jakieś przynęty, by przyciągnąć ludzi na nasze nabożeństwa.
When I see the clown and all the circus acts and the programs that are geared to attract people into the house of God, my heart bleeds.
Kiedy widzę pantomimy, klaunów, sztuczki cyrkowe i programy, które obliczone są na zainteresowanie ludzi, by przyszli do domu Bożego, moje serce krwawi.
What grief it must bring to the heart of God.
Jaki smutek musi to powodować w sercu Boga.
The Holy Ghost will honor faith and the simple proclamation of the naked truth that Jesus saves through the blood of his cross.
Duch Święty będzie honorował proste głoszenie nagiej prawdy, że Jezus zbawia przez krew Jego krzyża.
That alone must be the attraction.
To ma być jedyna atrakcja.
In Exodus 34:13, God commanded to destroy the enemy groves.
W 2 Mojżeszowej 34:13 Bóg polecił zniszczenie gajów nieprzyjaciela.
You shall cut down their groves.
Wytnijcie ich święte drzewa.
In our text, we have God's command not to plant groves in imitation of the pagan altar.
W naszym tekście mamy Boże przykazanie, by nie sadzić gajów imitujących pogańskie ozdabiane ołtarze.
Thou shalt plant thee no grove.
Nie będziesz sadził gajów.
In Deuteronomy 31:29, we have Moses' prophecy of the coming failure and disobedience of Israel.
W 5 Mojżeszowej 31:29 mamy proroctwo Mojżesza o nadchodzącym upadku i nieposłuszeństwie Izraela.
In Judges chapter 3 and verse 7, we have the record of Moses' prophecy fulfilled of disobedience and failure.
W Księdze Sędziów 3:7 mamy opis wypełnienia tego proroctwa o upadku i nieposłuszeństwie.
And the children of Israel did evil in the sight of the Lord and forgot the Lord their God and served Balaam and the groves.
Synowie izraelscy czynili tedy zło w oczach Pana i zapomnieli o Panu Bogu swoim i służyli Baalom i Aszerom.
If God's ancient people fail, so can we.
Jeżeli lud Boży wtedy upadł, my też możemy dzisiaj.
They lost the vision and corrupted the pattern.
Oni stracili wizję i popsuli wzór.
It appears to me that some 100 years after the outpouring of the Holy Ghost, we Pentecostal people have lost the simplicity and glory of Pentecost.
Wygląda na to, że jakieś 100 lat po zesłaniu Ducha Świętego my, zielonoświątkowcy, utraciliśmy prostotę i chwałę krzyża.
There must be no growth, no beautifying, no easing of the severity.
Nie może być żadnych gajów, żadnego upiększania, żadnego umniejszania tej surowości.
We must proclaim in absolute truthfulness of what God has given us.
Musimy głosić o absolutnej wierności to, co Bóg nam dał.
The nearer we get to the splendor of that naked cross, the more the glory of the Lord God surrounds us.
Czym będziemy bliżej chwały tego nagiego krzyża, tym więcej chwały Pana będzie nas otaczać.
We're happy to preach it, and sinners are moved by this unadorned, unembellished gospel.
Jesteśmy szczęśliwi, mogąc to głosić, a grzesznicy są poruszani prostotą tej nieupiększonej i nieozdobionej Ewangelii.
No earthly or natural beauty must ease the severity of the tragedy of innocent death.
Żadne ziemskie fizyczne piękno nie może zakrywać surowości i tragedii tej niewinnej śmierci. Ozeasz 4:13 pokazuje ludzi ciągle upiększających swoje ołtarze.
Hosea in chapter 4 and 13 shows the people as corrupting their altar.
Na szczytach gór składają ofiary, a na pagórkach spalają kadzidła, pod dębem, pod białą topolą, bo ich cień jest przyjemny.
They sacrifice under oak, poplars, and elms because the shadows thereof are good. There you have it.
Widzicie to?
The shadows are good.
Ich cień jest przyjemny.
Light is convicting, making sinners feel uneasy at the cross.
Światło jest przekonujące i powoduje, że grzesznicy czują się lekko przy krzyżu.
Łagodzenie surowości słowa, by uczynić uświęcenie i odpowiedzialność lżejszymi, jest obrzydliwością dla Boga.
Reducing the severity of the word to make sanctification and responsibility lighter is an hated thing with God. There must be no growth, only the flaming light of the truth of God.
Nie może być gajów, jedynie palące światło prawdy Bożej.
King Ahaz saw an elaborate altar at Damascus.
Król Achaz zobaczył piękny ołtarz w Damaszku.
He coveted such an altar, so he gave instructions to the wicked priest Uriah to have such an altar made, to remove the blood-stained altar from the east of the temple,
Zapragnął mieć taki ołtarz, więc dał polecenie bezbożnemu kapłanowi Uriaszowi, by zrobił taki sam ołtarz. I usunął zakrwawiony ołtarz ze wschodniej strony świątyni. A na jego miejsce postawił ten upiększony ołtarz.
and in its place put this decorated altar. And he burned his burnt offerings, his meat offerings, and sprinkled the blood of his peace offering upon the altar.
Następnie puścił z dymem swoją ofiarę całopalną i ofiarę z pokarmów i pokropił ołtarz krwią swoich ofiar pojednania.
2 Kings 16, 10 through 16.
Druga Królewska 16:10 i dalej.
He believed in blood sacrifice.
On wierzył w ofiary krwawe, jego imię było związane z prawdą, że zbawienie jest możliwe tylko przez ofiarowanie niewinnego.
His name was associated with the truth that salvation is possible only through sacrifice of the innocent. Blood sacrifice avails nothing if it's not sprinkled in accordance to the pattern.
Ofiary z krwi nie mają znaczenia, jeżeli nie pokropi się nią zgodnie ze wzorem.
It is as we walk in the light that the blood of Jesus cleanses us.
Kiedy chodzimy w światłości, krew Jezusa nas oczyszcza.
Ahaz was walking in the dark and the blood did not avail.
Achaz chodził w ciemności i krew go nie oczyszczała.
Ahaz said, and the brazen altar shall be for me to inquire by.
Achaz powiedział: sprawę zaś ołtarza miedzianego rozpatrzę osobiście.
He dared not move that altar altogether.
Nie odważył się usunąć tego ołtarza zupełnie.
So he put the altar of God in the second place.
Dlatego ołtarz Boży postawił na drugim miejscu.
In other words, the cross is no longer central, and when that happens, it is finished.
Inaczej mówiąc, krzyż nie jest już na centralnym miejscu. A kiedy to się stanie, wszystko jest skończone.
It is over. The great sin of today is that we've relegated the cross to a secondary place, planning attractive introductions to its severity.
Wielki grzech obecnych czasów jest taki, że przenieśliśmy krzyż na drugorzędne miejsce, planując atrakcyjne wstępy do jego srogości.
We cannot use the cross as some kind of a lucky charm.
Nie możemy używać krzyża jako talizmanu szczęścia.
Many today wear a cross of gold, using that which is to destroy self to attract attention to self.
Wielu nosi krzyż ze złota, używając tego, co miało zniszczyć nasze ja, do zwrócenia uwagi na siebie, na swoje ja. Nie może być rozrywki dla zabawiania i urzekania ludzi.
There must be no amusement to entertain and charm people. No scented pathway to the cross.
Nie ma wyperfumowanej ścieżki na krzyż. Nie może być zabawy, by uatrakcyjnić nabożeństwa.
There can be no entertainment to make the meetings attractive. The end of that is belly dancing in the church.
Końcem tego może być taniec brzucha w kościele.
We're witness today in some churches that which would not have been allowed in a bar when I was a boy.
Dzisiaj w kościołach widzimy to, na co nie pozwalano nawet w karczmie, kiedy ja byłem chłopcem.
The cross is not a spectacle for entertainment.
Krzyż nie jest widowiskiem dla zabawy.
That which came nearest to the cross of Calvary was sin and thieves.
Najbliżej krzyża na Golgocie był grzech i złoczyńcy.
Only Jesus and sin was there.
Tam był tylko Jezus i grzech.
Murder, rejection, betrayal, unbelief.
Morderstwa, odrzucenie, zdrada i niewiara. Tak jest i dzisiaj.
That is the position today. There's nothing in this world but sin and Jesus.
Na świecie jest tylko grzech i Jezus.
Thank God there's Jesus.
Dzięki Bogu, że jest Jezus.
Whatever is not of Christ is sin.
Cokolwiek nie jest z Chrystusa, jest grzechem. Automatycznie jest to grzechem.
Ultimately, it's sin.
It's the same in the church.
Pozostał tylko grzech i tak jest też w Kościele.
Nothing but Jesus and sin.
Tylko grzech i Jezus. Grzech jest wszędzie.
Sin is everywhere. It is in Christ and not in ourselves that we have hope.
Nasza nadzieja jest w Chrystusie, a nie w nas samych.
There's still enough weight of sin upon every one of us today to carry us to a lost eternity.
Ciężar grzechu w nas jest jeszcze tak wielki, że może nas doprowadzić do wiecznej zguby.
But thank God Christ died for our sins.
Ale dzięki Bogu, że Chrystus umarł za nasze grzechy. Musimy zawsze być świadomi rzeczy, które wydają się pokazywać miejsce w połowie drogi pomiędzy grzechem i Zbawicielem.
We must ever be aware of things which seem to indicate a halfway house between sin and the Savior. Thank God for men like Josiah, who destroyed all the ungodly adjuncts to worship, both foul and fair.
Dzięki Bogu za ludzi takich jak Jozjasz, który zniszczył wszystkie bezbożne pomoce do uwielbienia, zarówno te obrzydliwe, jak i te piękne.
The scripture says to break down the houses of the Sodomites that were by the house of the Lord, where the women wove hangings for the grove.
Biblia mówi, kazał zburzyć pomieszczenia nierządników, sodomitów, którzy byli w świątyni Pana, gdzie niewiasty tkały zasłony dla Aszery.
What unspeakable evil follows in the wake of small departures from the pattern?
Jakież niewymowne zło idzie za małym odstępstwem od tego wzorca.
Sodomites by the sanctuary.
Sodomici przy świątyni.
Look at the church before the Reformation.
Popatrzcie na Kościół przed reformacją.
Godly men were executed because they dared to denounce incestuous church heads who were sinning with their own family.
Bogobojni ludzie byli mordowani, ponieważ odważyli się demaskować kazirodztwo przywódców Kościoła grzeszących z własną rodziną.